No i teraz mamy tutaj takie progi. Wybieramy na przykład powyżej 10 tysięcy, te osoby się zaznaczają, poniżej 20 tysięcy te osoby też się zaznaczają. Czyli pierwsza rzecz, trzeba sobie zrobić taką listę. Taką listę robi się bardzo prosto. Wpisujemy sobie wartości tutaj 20 tysięcy. No i można sobie zaznaczyć i na przykład do tych 50. Teraz kopiuję sobie, wklejam tu, czyli zaznacz na przykład zielono. Tu sobie dam na 0, żeby mi się te kolory nie mieszały. Tu oczywiście używam zakładki dane, następnie poprawność. Z poprawności wybieram listę i daję, że mają być te wartości na liście. OK. Mamy tu teraz te wartości. No i teraz znowu zaznaczamy sobie całą naszą tabelkę. Znowu narzędzia główne, formatowanie warunkowe, nowa reguła. Wybieramy sobie użyj formuły do określenia komórek i dajemy, że jeżeli ta wartość komórki, jeżeli pensja, czyli to, jest mniejsza od tej wartości. Ale teraz uwaga, ta wartość F7 zawsze musi być zablokowana, czyli $F, $7. Natomiast tu, żeby zadziałało do wszystkich pozostałych osób, to musimy odblokować kopiowanie do wiersza, czyli tutaj zostawiamy $C2. No i wybieramy jeszcze formatuj. No i co? Kolor zielony, naciskamy OK. I teraz jak mamy to w ten sposób, to naciskamy OK. I sprawdźmy, czy działa. Wszystkie osoby do 10 tysięcy jest jedna osoba, do 20 tysięcy jest już więcej, do 30 tysięcy jest już prawie cała lista zaznaczona na zielono.